<laughs> Jerry! O mój Boże, czy to jest nowy awatar kanału? Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Prozure, a my dzisiaj lecimy z przeglądem Discorda, waszych fanartów, kreatywności i oczywiście memów, więc zaczynajmy, przechodzimy bezpośrednio do odcinka. Ale nie tak szybko, pamiętacie poprzedni konkurs? Pyk! Udało nam się dla 10 wyróżnionych osób załatwić pakiet gadżetów, więc powinniście mieć już informacje na Discordzie. Wyślijcie nam nasze dane, a ja od sponsora załatwię dla was parę gadżetów. Gratuluję oczywiście. Słuchajcie, jeżeli jesteś nową osobą, pamiętajcie, że na tym kanale przynajmniej raz w miesiącu, no nawet chyba nie skłamię, raz w miesiącu jest jakiś większy konkurs. A na 100 tysięcy robimy ogromny konkurs na rozdanie tabletów, Draw My Life i otwieramy merch. Oraz myślę, że w końcu przekonamy się do streamów, bo brakuje mi tylko jednego alertu i będę mógł wszystko zacząć w końcu odpalać. Piątki wydają się być dobrym dniem wypełniającym jako stream. Jesteś tutaj nowy, a chcesz dołączyć do ekipy i pomóc w rozwoju kanału? Zostaw łapkę w górę, subskrypcję, a w komentarzu daj hashtag I love coffee, a na pewno przypnę ci serduszko. Zasuwamy na Discorda, jestem ciekaw, co tam znajdę. Słuchajcie, koniec reklam, ale przede wszystkim brakuje nam 1350 osób na moim Instagramie Prozure Rysownik, żebyśmy mieli kolejny konkurs. Więc jeżeli jeszcze nie obserwujecie macie Instagrama i chcecie brać udział w przyszłych konkursach, to wbijajcie sobie tutaj, bo to tutaj są informacje na temat przyszłych konkursów i jest tutaj dużo projektów poza YouTube'owych, więc na pewno znajdziecie coś dla siebie. Plus publikuję tutaj fanarty i projekty, które nie pokazują się u mnie na YouTubie, więc na pewno będziecie mieli coś dla siebie. Jeżeli chodzi natomiast o Discorda, przekroczyliśmy próg 10,5 tysiąca ludzi, więc ogromny szacun, 1500 ludzi online, jest godzina 16, więc jest super wynik. I lecimy, gdzieś tutaj skończyliśmy na memach, więc sprawdzajmy, z czym to się je. Okej, mamy coś tutaj od Pilminki. Kocham moje psy miała w opisie, <laughs> napisała mniam, okej? I widzę, że jest dużo follow-upów do tego. Od Fortunika mamy, nawiązując do mema wyżej. Jedni, ta rasa psów jest najlepsza, jeszcze inni. Nie, bo ta, Pilminka. <laughs> Jedzenie to jedzenie. <laughs> I ten awatar z tym chińskim kapeluszem po prostu bezbłędny. <laughs> O mój Boże. <laughs> Moje oczy z miniaturki. Pies chodzi po ulicy, Pilminka. <laughs> Oho, mamy mem o fioletkach. Nieznajomość regulaminu, spam emotkami, pisanie pod level, zasłanianie prac innych, wychodzenie z serwera i pingowanie prozura. Fioletki! <laughs> O mój Boże, czy to jest mem tygodnia? Musimy zrobić sobie taką rubrykę mem tygodnia, coś takiego, co będę udostępniał może na społeczności, na YouTubie albo właśnie na Instagramie moim, bo to jest cudo, po prostu cudo, cudo memik. <laughs> Mamy od Uri. Fioletek, pisze skrót i jest dobrze, reszta serwa. Już czas, już czas pożegnać się. <laughs> Mój Boże, dlaczego? Proszę mi nie tyrać fioletków. Fioletki, pamiętajcie, każdy był kiedyś fioletkami, jesteśmy wszyscy jednakowi. I inne takie tam. Okej, mamy przede wszystkim potężny szablon. Szablon potęga, ale jest od NGR-a memik jeszcze z konkursu. Zrób takie zdjęcie, żeby wiedziała, co straciła. <laughs> Proste, że tak. Jest rejestracja, jest logo, eleganckie fotele, ja w jakiej w ogóle odstawionej koszuli wakacyjnej, nie no, jest quality man. <laughs> Powiem wam, że tak długo się wstrzymywałem z nagraniem nowego przeglądu, ale to jest tak przyjemna czynność. Ja się nie czuję, jakbym nagrywał jakiś ciężki film, tylko po prostu się świetnie bawię, uwielbiam to. O mój Boże! Pędzi Piotr! +1. Biały, Azjata, czarny. Ludzie, którzy myślą, że supporci dostali swoje role, bo kupili wspieranie.
Proste, że tak, dwie dyszki i rangi rozdawane są tak o, tak, tak o, tak o latane, patrzcie. Czy mi się będzie chciało? Tak o, saporci, tak o, pu, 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 tu, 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 tu. Takie proste, naprawdę. Zero ściemy, nie. Nie, nie, nie. <laughs> Mamy od Jerego coś. O Jezu, jaki font, jaka czcionka. Ja walnąłem się w kolano i umówię się na kolonoskopię, bo myślę, że to od kolan. Też ja podczas zabiegu, o nie, o nie. Nie googlujcie, co to jest, nie warto. Od Skaja coś mamy z Oskezem. Ten uczuć, kiedy masz rozdwojenie jaźni. Vasquez, jak życie, <laughs> a całkiem dobrze. Rzeczy wyjęte z kontekstu, perfekcja po raz kolejny. O Jezu, czy to jest ten słynny... Nie, czy to jest to słynne wystąpienie?
Prawda, w fraszce Kochanowskiego szlachetne zdrowie, prawda, ile się trzeba cenić, czy jak...
O mój Boże. <laughs> Jestem naprawdę w stanie to zrozumieć. Każdy. Kurde. Są chwile, kiedy jesteście przed kamerami zestresowani. To musiał być ten dzień po prostu, kiedy no... To był ten dzień, tak? To był ten... Ja podejrzewam, że obudzilibyście go o 5 nad ranem i by wyrecytował idealnie, ale to był akurat ten dzień, to się musiało zdarzyć, no. <laughs> Co nie zmienia faktu, że jest to zajebiście śmieszne. <laughs> O, mamy myszę w dwóch odsłonach. Prozurek, gdzie moja czekolada? Też mysza? O, tu jest. <laughs> Każdy, kto siedzi na wojsie, może się... Nie no, myszko. To tylko żarty. O Jezu, Jerego mamy nasz wspaniały bot, tak? Ja dzwonię na policję. Policja, dzień dobry, co się stało? Ja, halo, <laughs> Prozu trzyma mnie w piwnicy. Czy ten bot jeszcze jest? <laughs> Od Skajusia, prozurę, ma czekoladę. Mysza, naszą czekoladę. <laughs> Ktoś łamie regulamin, <laughs> Vasquez. Czy ty masz to dalej na awatarze, Adi? Jest! Ma to, no proste, że ma to jako awatar. <laughs> Pixel Jimboy. Kiedy moderator da +1 pod twoją sugestią. Odin jest z nami. <laughs> O kurde, a tutaj co to za czarna dziura? Prozuraki, gdy nie ma moderacji. Oj, sisio. Ja pierdzielę, jaka incepcja. Okej, skończymy tym memem od Jimboya. Prozurę, narysuj to. Wow, to jest bezwartościowe. To nie tak. Obiecuję wam, wrócimy do tej serii. Naprawdę, to nie jest tak, że zapomniałem. Tym bardziej, że pierwszy odcinek ma prawie 35 tysięcy wyświetleń, co jak na ten kanał to jest dobry wynik, okej? Wrócimy, naprawdę wrócimy, tym bardziej, że mam tego rycerza z tą czachą i ognistą głową podpalonego, więc no, będzie git. Dobra, zostawiamy na chwilę memy, lecimy na fanarty i na kreatywność, bo wiem, że chcieliście też innych sekcji trochę więcej w tych odcinkach, więc zasuwamy. Przejście rundowe! Było już przejście rundowe, trochę zmieniłem układ kamery, bo wydaje mi się, że byłem za bardzo do strony jednej, więc lecimy. Rose od razu na wierzchu. Oto kolab zrobiony razem z siódmym. O kurczę, siódmy się odkopuje tutaj. Ile masz? Dwa ostrzeżenia ma siódmy! No chłop normalnie wchodzi na jasną stronę mocy. Nie no, siódmy...
Fanarcik nie został zrobiony tylko dla Prozura, ale także dla moderacji. Przepraszam, Myku, że ciebie na rysunku nie ma, ale razem z siódmym nie spodziewaliśmy się, że dołączysz. Aha, bo to jest z 5 lipca, więc to jest akurat no z dnia na dzień było. Sprawdźmy to. Prozuraki, Adi, ja, Mysza, Wante, o kurde, Rafiki, oczywiście, że Inki oraz Blue Sky. Czy to są wszyscy? Poczekajcie, czy nas sobie jest więcej? Nie, chyba nie. Nie wydaje mi się. Podoba mi się, że każdy ma koszulę odpowiadającą kolorowi rangi jakby, nie? Wspaniałe. Bardzo mi się podoba. Fajnie, że dodaliście jeszcze te dechy z tyłu i to jest w postaci takiego plakatu, takiej odbitki z... No nie wierzę, oglądałem film o tej nazwie nawet ostatnio. Jak odbitka z Polaroida. Jezu, jak ja długo tego szukam w mózgu. Bardzo dziękuję, świetne. <coughs> Jerry! O mój Boże, czy to jest nowy awatar kanału? To jest aż tak grube, żeby <laughs> zmienić awatar? Nie, no chyba nie, ale o Jezus, cudo to jest. To jest piękne. To jest quality, to jest coś. Widać, że wyciągasz wnioski też z poradników, bo widziałem też ostatnio twoje animacje na kawerence i też są całkiem naprawdę spoko. Już tam widać progres. Ej, to jest zabawne, podoba mi się. Winani zrobiła collab z Rose tym razem, zobaczcie na to. Ja oczywiście tutaj, o, już jest nowa fryzurka, więc to jest jakiś świeży fanart. Ja z myszką już w przefarbowanych włosach. Bardzo dziękujemy, mysza ma trochę papa i przedramię tutaj dobite <laughs> delikatnie, ale ogólnie sam zamysł, nie no, piękne jest. Bardzo, bardzo, naprawdę bardzo dziękuję. Kurczę, to jest świeży fanart. Ktoś, kto... Ja podziwiam, jak wy szybko nadganiacie za tym, co się dzieje, naprawdę. Tym razem Piminka collab z Rose, zobaczcie, po raz kolejny podobna sceneria. <laughs> Małe stópki tym razem. Nie wypowiadam się o anatomii, o wszystkim, naprawdę doceniam. Jak to Inki powiedział bardzo mądre zdanie. Liczy się przekaz i liczy się idea, tak, to jest to. Bo skoro ostatnio się śmialiśmy, że ktoś powiedział, że to drzewo nie wygląda jak drzewo, to skoro to drzewo nie wygląda jak drzewo, to skąd do cholery wiesz, że to jest drzewo? To jest... Idea się liczy, ja bardzo dziękuję. Tutaj Donpek z Rose znowu, kurczę, collab zrobił. Bardzo ładne po raz kolejny. I te brodziszcze to by chciało tak urosnąć, ale coś nie może. Ale to jeszcze stare kudły. Bardzo ładne, fajna kolorystyka po raz kolejny. Podoba mi się, że jest ten złoty akcent, bo pomijając już, że mam tę złotą rangę na Discordzie i tę złotą bluzę, to jakoś tak się za mną to ciągnie, ale to jest fajne, bardzo, bardzo mi się podoba. Nigdy bym się nie spodziewał, że złoty kolor będzie jakimś takim dominującym na fanartach u mnie, ale naprawdę chyba będziemy musieli przebranżowić kanał na czarno-złoty z niebieskiego, no trzeba będzie pomyśleć o tym. Awara tym razem znowu z Rose InfoCube'a zrobiła. Kurczę, zapierniczacie, widzę, że Rose się bardzo, bardzo mocno angażuje w te rzeczy, mi się bardzo podoba. Ej, to jest piękne. To sobie chyba, tak, to wrzucam na Instagram. Ej, bardzo ładne jest. Bardzo ładne jest. Muszę was zacząć znowu doceniać i kurczę wrzucać te prace na Instagram. Bardzo podoba mi się wykończenie, jest naprawdę cudne. Wow, od Winanis taki chibi prozu. Ej, też mi się podoba. Wow. Nowa fryzurka. Ciekawe podejście do tematu jest tutaj, no. Ej, to chyba sobie też wrzucę, no. Teraz padnę w pułapkę tego, że chciałbym wszystko wrzucić na Instagram i w końcu, kurczę, będzie tego przesyt, ale no, chciałbym wszystko, naprawdę to jest tak dobre. No zobaczcie to! Łysy, miałem dodać 2 miesiące temu, ale zapomniałem. No holy shit!
Czy tam jest... To jest gołąb w tym statku, co jest? Ej, to też leci na Insta. No. <laughs> Piękne. Dziękuję ci, łysy, cudna praca, naprawdę. W ogóle jaki fajny styl, nie? Taki, ty masz bardzo delikatny, ja już ci kiedyś powiedziałem, że ty masz styl jak Ross Draws, tylko nie pamiętam, jak on się nazywa. Ross... Wiecie, o którego mi pewnie chodzi. Tego gościa, który robi takie bardzo delikatne prace i często color dodge'a używa do błysków, właśnie jak tutaj. Cudne to jest. Wow, Enezek KJ, witam, to moja czwarta animacja w Adobe Animate. Zamysł był taki, żeby dodać dźwięk z filmu Prozura, jak mówi cześć, ale już dzisiaj nie zdążę, bo rano muszę wstać, więc tylko gif. Spoko, wygląda bardziej jak mówił hello, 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 halo, halo. Coś... <laughs> Jestem taki głupi. Ogólnie jest spoko, naprawdę bardzo, bardzo fajnie, bo przynajmniej płynnie i widać, że wyciągnąć wnioski z poradnika z Doli w synku, co szanuję bardzo, jak najbardziej. No i skończyły nam się fanarty, więc od razu lecimy szybko na kreatywność i potem będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Naprawdę płynnie nam to idzie, więc super przejście rundowe! Lucy, specjalnie czekałam, aż będzie 10 minut od poprzedniej pracy, żeby móc to wstawić z czystym sumieniem. Tak. Kurczę, ze smoczkiem. Bardzo ładne, ciekawe, fajne te paski na tej bluzie, podobają mi się na tym swetrze. No, spoko. Podoba mi się, że szanujecie siebie nawzajem, że nie przysłaniacie swoich prac. Blondy mi zresztą się bawi nad awatarem, nad banerem znaczy się, więc baw się. Ciekawa kolorystyka, taka morska, podoba mi się. Kuki, cały pakiecik. Czy to są emotki? Na pewno są to awatary do podmiany, ale wygląda też jak emotki na Twitcha. Kurczę, bardzo ładne. Szanuję. O kurczę, wiecie co jest najgorsze? Szef w dziurawych butach chodzi. Ja robię dla wszystkich, tylko nie dla siebie. Chcecie, żeby Kuki zrobiła nam emotki na stream? Ponieważ te streamy nadchodzą, naprawdę już bez żartów nadchodzą ogromnymi krokami. Kuki, jak to oglądasz, daj znać, czy byś chciała, ok? I wy też dajcie znać, czy byście chcieli. No, dobrze to wygląda, spoko. I widzę, że koniec i widzę, że Asarz napisał jeszcze lepiej z serduszkiem. Asarzowa, Basia, wrzuć jakieś prace, bo dawno nic od ciebie nie widziałem, przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, robimy... Słuchajcie, mamy koniec odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał. Mam nadzieję, że docenicie wkład ludzi i to, jaką mamy zorganizowaną ekipę prozuraków na naszym Discordzie. Jeżeli chcecie, wbijajcie, na pewno znajdziecie coś dla siebie. Miejsce na memy związane z kanałem i z Discordem są. Miejsce na fanarty, gdzie ja przynajmniej raz na tydzień sprawdzam wszystkie nowe prace i je doceniam, wrzucając na Instagram. Jest. Miejsce na kreatywność, czyli tam, gdzie możecie wstawiać wszystkie swoje rzeczy przez muzykę, po rysunki, przez rzeźbę, aż po wyszywanie, cosplay. Jest. Jest oczywiście kanał Krytyka, na którym możecie dostać konstruktywną poradę, czy to do animacji, czy do rysunku, czy do rzeźby, czy do czegokolwiek, czym się tylko nie zajmujecie. Dzięki wam pięknie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w każdy wtorek, czwartek i sobotę o 16:30, zawsze i bez zmiany na tym kanale i niedługo w piątki nadchodzą streamy, naprawdę rzeknę się na moje serducho, że będą i tym razem was nie zawiodę oraz oczywiście mam piórko magnetyczne, więc myślę, że jutro będę nagrywał sobie na spokojnie odcinek z Ibis Paint Exa, żeby był na kanale, coś mi wpadło do oka, trzymajcie się, cześć.